Witajcie na Ludzkie Ciało, kanale dbającym o wasze zdrowie i dobre samopoczucie. Czy na pewno wiecie, jak prawidłowo oczyścić swoje tętnice? Możecie pomyśleć, że to proste. Znaleźć przepis online, spróbować i gotowe. Jednak uważajcie, nieodpowiednia rada może skończyć się wizytą w szpitalu. Wyobraźcie sobie, że nagle oderwał się skrzep lub blaszka cholesterolowa zablokowała naczynie krwionośne. Może to prowadzić bezpośrednio do udaru. Warto pamiętać, że odkładanie się cholesterolu i powstawanie skrzepów to częste problemy, szczególnie w starszym wieku. Nawet u osób prowadzących zdrowy tryb życia tętnice mogą się z czasem blokować. Dlatego kluczowe jest, aby wiedzieć, jak dbać o swoje tętnice bez ryzyka. Jesteśmy tutaj, aby pokazać Wam, jak unikać niebezpiecznych błędów i utrzymywać Wasze naczynia krwionośne w doskonałej formie. Dziś dowiecie się, jak bezpiecznie oczyścić tętnice, spowolnić proces starzenia i odkryć, który powszechny owoc może czynić cuda dla zdrowia naczyń. Pokażemy Wam także proste ćwiczenie dla zdrowia tętnic, podzielimy się przepisem na eliksir młodości dla tętnic oraz zaprezentujemy, jak wspierać je bez użycia leków. Na początek porozmawiajmy o zaskakującym fakcie. Światowa Organizacja Zdrowia twierdzi, że jedna na trzy osoby powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia ma problemy sercowo-naczyniowe i to bez uwzględnienia osób, które nigdy nie odwiedzają lekarza. Jest jednak dobra wiadomość. Wasze tętnice mogą być faktycznie o dwadzieścia lat młodsze niż wasz rzeczywisty wiek. Słyszeliście kiedyś o wieku naczyniowym? Odnosi się on do kondycji i elastyczności naczyń krwionośnych. Dzięki odpowiednim zmianom w stylu życia i kilku inteligentnym praktykom dla oczyszczania tętnic, możecie odmłodzić swoje tętnice i uniknąć osiemdziesiąt procent potencjalnych problemów zdrowotnych. Tętnice i żyły są jak skomplikowany system autostradowy w waszym ciele. Tętnice to główne drogi, którymi serce dostarcza tlen i składniki odżywcze do narządów. Żyły to drogi powrotne, przywracające krew do serca, a kapilary to małe ścieżki zasilające każdą komórkę. Gdy następuje zator w tętnicach, tak jak w mieście, wszystko zwalnia lub zatrzymuje się. A jeśli przepływ krwi do mózgu zostanie zablokowany, może dojść do udaru. Często zaczyna się to od zatkania tętnic szyjnych. Zwężenie, zwane stenozą, występuje zwykle w tętnicach szyjnych po bokach szyi. Płytki cholesterolowe gromadzą się, utrudniając przepływ krwi do mózgu. To jak próba przejścia ścieżką leśną zablokowaną przez powalone gałęzie. Problem polega na tym, że objawy zwężenia tętnic szyjnych często przechodzą niezauważone lub przypisuje się je starzeniu. Czy kiedykolwiek czuliście się oszołomieni, osłabieni, mieliście problemy ze wzrokiem lub trudności z równowagą? To mogą być sygnały ostrzegawcze. Blaszki mogą gromadzić się także w tętnicach nóg. Skąd wiadomo, czy dzieje się to tam?
Jeśli tętnice nóg są poważnie zablokowane, poczujecie silny ból łydek podczas chodzenia i może być konieczne zatrzymanie się i odpoczynek, aby pozwolić krwi ponownie płynąć, zanim będziecie mogli się ruszyć. To schorzenie nazywa się chromaniem przestankowym i jest ważnym sygnałem alarmowym. Czy domowe środki mogą naprawdę pomóc? Trzej główni bohaterowie to czosnek, imbir i zielona herbata. Co je wyróżnia? Czosnek i imbir są znane z obniżania cholesterolu i poprawy krążenia, podczas gdy zielona herbata, spożywana w Chinach od ponad czterech tysięcy lat, jest bogata w antyoksydanty, które są korzystne dla zdrowia serca. Weźmy na przykład Japonię. Tam ludzie piją zieloną herbatę jak wodę i mają jedną z najwyższych oczekiwanych długości życia na świecie. I nie chodzi tylko o długowieczność, ale o aktywność i energię w starszym wieku. Niektórzy badacze uważają, że zielona herbata odgrywa tu znaczącą rolę. Wykazano, że poprawia pamięć, koncentrację i zmniejsza ryzyko Alzheimera oraz Parkinsona. Niesamowite, prawda? Zastanawialiście się kiedyś, jak przygotować zieloną herbatę, aby uzyskać maksymalne korzyści? Jest pewna sztuczka. Nie używajcie wrzącej wody, ponieważ niszczy ona aktywne składniki herbaty. Idealna temperatura to między sześćdziesiąt pięć a osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Użyjcie jednej łyżeczki liści herbaty na filiżankę i zaparzajcie tylko przez trzy minuty. Jeśli pozostawicie ją dłużej, smak stanie się gorzki. Teraz porozmawiajmy o prostym, ale skutecznym ćwiczeniu zwanym pompą naczyniową. Czy naprawdę można trenować tętnice? Możecie pomyśleć, że tylko mięśnie można ćwiczyć. Ale tętnice? Tak, można. To ćwiczenie pomaga wzmocnić ściany tętnic i uczynić je bardziej elastycznymi. Chcecie spróbować? Zróbmy to razem. Stańcie prosto, z nogami na szerokość ramion. Krok pierwszy. Unieście się na palcach i podnieście ramiona, głęboko wdychając przez pięć sekund. Krok dwa. Zejdźcie na pięty, pochylcie się do przodu, opuśćcie ramiona i wydychajcie przez pięć sekund. Proste, prawda? Powtórzcie ten ruch od dziesięciu do dwunastu razy jako część codziennej rutyny. Jednak uważajcie, jeśli poczujecie zawroty głowy lub dyskomfort, przerwijcie ćwiczenie. Dotychczas mówiliśmy o pokarmach i ćwiczeniach dla zdrowia tętnic. Wkrótce podzielimy się kilkoma tradycyjnymi przepisami, aby utrzymać elastyczność tętnic. Ale najpierw omówmy, dlaczego elastyczność jest tak ważna. Czy wiedzieliście, że wasze naczynia krwionośne mogą tańczyć? To się nazywa wazomotoryka. A w miarę starzenia się utrzymanie elastyczności tętnic jest kluczowe dla zapobiegania zatykaniu. Co to jest wazomotoryka? To zdolność naczyń krwionośnych do rozszerzania się i kurczenia, w zależności od potrzeb. Gdy jest wam zimno, naczynia się kurczą, aby zatrzymać ciepło. Gdy jest wam gorąco, rozszerzają się, aby pomóc w ochłodzeniu.
Ta elastyczność jest kluczowa dla dobrego zdrowia. Na przykład, gdy ćwiczycie, mięśnie potrzebują więcej tlenu i tętnice rozszerzają się, aby go dostarczyć. Ale wraz z wiekiem tętnice mogą sztywnieć, jak stara gumowa rurka, tracąc tę elastyczność. Dobra wiadomość? Możecie pomóc swoim tętnicom zachować elastyczność. Jednym ze sposobów jest stosowanie pryszniców kontrastowych, naprzemienne używanie ciepłej i zimnej wody. Jednak bądźcie ostrożni, jeśli nigdy wcześniej tego nie próbowaliście, zwłaszcza jeśli jesteście w starszym wieku. Choć niektórzy przysięgają na korzyści z pryszniców kontrastowych, nie ma jeszcze wystarczająco silnych dowodów naukowych, aby stwierdzić, że są korzystne dla wszystkich. Jeśli jesteście zdrowi i lubicie zimne prysznice, wspaniale. Ale jeśli macie problemy sercowe, jak choroba wieńcowa, zimna woda może być ryzykowna i może powodować skurcz tętnic, co jest niebezpieczne. Chcecie naturalnego eliksiru na młode tętnice? Oto sprawdzony przepis. Weźcie filiżankę gryki, trzy ząbki czosnku i litr kefiru. Namoczcie grykę na całą noc, rano spłuczcie i zmiksujcie z kefirem. Dodajcie pokrojony czosnek, odstawcie do lodówki na dwanaście godzin i spożywajcie jedną czwartą filiżanki na trzydzieści minut przed posiłkiem. Trzy razy dziennie przez dziesięć dni. Zastanawiacie się, czy tak proste składniki mogą naprawdę działać? Gryka zawiera rutynę, potężny związek, który obniża poziom złego cholesterolu i wzmacnia ściany tętnic. Czosnek działa jako naturalny antybiotyk i przeciwutleniacz, a kefir wspiera zdrowie jelit, co pośrednio pomaga tętnicom. Bonusowe przepisy na zdrowie naczyniowe. Dynia. Zmiksujcie dwieście gramów surowej dyni, trzydzieści gramów rodzynek i trzydzieści gramów kiełków zbożowych z miodem. Spożywajcie jedną łyżkę dziennie na nadciśnienie. Nasiona dyni. Bogate w magnez i witaminę K, pomagają zapobiegać nadmiernemu krzepnięciu krwi. Siemię lniane. Wspomaga elastyczność tętnic. Możecie dodać je do sałatek lub przygotować galaretowaty napój, gotując je w wodzie. Napar z liści laurowych. Zagotujcie dwadzieścia pięć liści w trzysta mililitrów wrzącej wody. Pijcie powoli przez trzy wieczory, następnie zróbcie tydzień przerwy i powtórzcie. Dziurawiec. Gotujcie sto gramów w dwóch litrach wody, ostudźcie, przecedźcie, dodajcie miód i pijcie pół szklanki dwa trzy razy dziennie. Głóg. Przygotujcie herbatę z trzydziestoma gramą owoców, aby wspierać serce i układ nerwowy. Na Ludzkie Ciało znajdziecie wiele innych ciekawych filmów o korzyściach i zagrożeniach związanych z warzywami, owocami, chorobami oraz ich leczeniu. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i aktywować dzwoneczka. Byłoby nam miło, gdybyście dali łapkę w górę temu filmowi i podzielili się nim z rodziną i przyjaciółmi. Dbajcie o siebie i bądźcie zdrowi. Forty!